Nadeszła pora śniadaniowo-obiadowa. Trochę mamy pochodzone. Mamy tutaj gulasz od Kogóota. Widać, z ziemniakami. Podgrzewamy. No i co? Zobaczymy, jak smakuje. Zobaczymy, czy się przygrzało. Jak nie, to trzeba będzie przemieszać jeszcze. No, wydaje mi się, że chyba jest... Jeszcze chwileczkę musi popracować na ogniu. Zaraz będziemy jeść. Dobra, myślę, że już danie główne się fajnie przygrzało. O, słuchajcie. Pokażę Wam z bliska, jak to wygląda. Tu widać sporą ilość ziemniaków, ale chciałbym się dokopać do mięsa. O, coś tu, jakieś mięsko jest. Jest to gulasz, także no, ziemniaków zdecydowanie więcej jak mięsa. No, coś tu mamy, jakieś kawałeczki. No i cóż, no, zobaczymy. To życzę Wam smacznego. I sobie. Doprawione bardzo dobrze. Jest bardzo dobre. Zobaczymy, czy się najem.
Ja już po posiłku i powiem Wam, że naprawdę polecam w, akurat gulasz Kogóota. Jakbyście sobie jedli ten, ten posiłek, proponuję wziąć sobie jakieś pieczywo, bułeczkę dodatkowo. Ale ogólnie powiem Wam, że jest syty, dobrze doprawiony, bardzo dobrze smakuje. Tego mięsa było troszkę więcej tam na dole. Dopiero później tak w miarę jedzenia się, się pokazało, więc jest to tak jakby z tymi ziemniakami zrównoważone. Polecam.